Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie Królowej Polski, przyjęliśmy sakrament odkupienia. Spraw, abyśmy zostali napełnieni Twoją łaską i coraz głębiej uczestniczyli w tajemnicy zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ta dzisiejsza Eucharystia to dobra okazja, aby w imieniu księdza proboszcza, wszystkich kapłanów, całej wspólnoty parafii Tymbark podziękować tym wszystkim, którzy dbają o to miejsce, że jest ono pięknie przygotowane, zadbane. Wielkie Bóg zapłać. Niech dobry Bóg wynagradza potrzebnymi łaskami i zdrowiem. Tutaj miałem przyjemność poznać Pana. Mówi tutaj Pan, że wraz z mamą, prawda? Że to już od pokoleń. Pięknie. I oby ta sztafeta pokoleń trwała nadal. A dziękując Bogu przez ręce Maryi za wszystkie łaski minionego roku, prośmy o potrzebne w tym nowym, szczególnie w tym również roku rolniczym, który się rozpoczyna, prosząc o dobre urodzaje, zdrowie dla domowników, a o radość życia wiecznego dla tych wszystkich, którzy już z tego łez padołu odeszli. Kyrie eleison,
Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty,
Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, zmiłuj się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami.
Matko Kościoła,
Matko Łaski Bożej, módl się za nami.
Matko Miłosierdzia, Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza, Matko Dziewicza,
Módl się za nami.
Matko nienaruszona, Matko najmilsza,
Módl się za nami.
Matko przedziwna, Matko dobrej rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno roztropna, Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Panno sławiona, Panno można,
Módl się za nami.
Panno łaskawa, Panno wierna,
Módl się za nami.
Zwierciadło
Sprawiedliwości, stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, módl się za nami.
Różo duchowna,
Wieżo Dawidowa, módl się za nami.
Wieżo
z kości słoniowej,
domie
złoty, módl się za nami.
Arko
Przymierza,
bramo
niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, módl się za nami.
Ucieczko grzesznych,
pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, Królowo Aniołów, módl się za nami.
Królowo
Patriarchów, Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, Królowo Ojca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj.
Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę.
Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogarodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś ratowałeś Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. To było coś dla ducha, teraz będzie coś dla ciała. Koło Gospodyń Wiejskich w Tymbarku serdecznie zaprasza na poczęstunek. Dziękuję wszystkim tym, którzy się przyczynili do możliwości sprawowania tej Eucharystii w tych warunkach plenerowych, na pięknym łonie natury. A na dalsze życie wierne Bożym przykazaniom i niewolne też od codziennych trudów przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Z dawna Polski
Tyś Królowa Maryjo,
Ty za nami
przemów słowo Maryjo. Ociemniały panienkę, kiedy trwały, skracaj mękę, swe królestwo Maryjo.